W sobotę osiemnastego października w Centrum Kultury w Pieszycach odbyło się spotkanie dotyczące zagospodarowania terenu pod wyciąg na Wielkiej Sowie. W spotkaniu uczestniczył burmistrz Mirosław Obal, nadleśniczy Nadleśnictwa Świdnica Jan Dzięcielski oraz przedstawiciel inwestora Jakub Górski, który zaprezentował wstępną koncepcję wyciągu na tym terenie. W spotkaniu wzięli udział również przedstawiciele różnych środowisk, dla których inwestycja ta z pewnością daje duże szanse rozwoju pod względem zarówno turystycznym, jak i gospodarczym.
Dzisiaj pierwsze spotkanie po to, aby inwestor przedstawił koncepcję planowanej inwestycji. Myślę, że to dla nas jest chyba najważniejsze spotkanie, bo dzisiaj zobaczymy po raz pierwszy tą wizję, w jaki sposób Wielka Sowa będzie zagospodarowana, jakie w pierwszej kolejności będą wykonywane inwestycje. Wiadomo, że będzie to inwestycja wieloletnia i docelowo będzie prowadziła do utworzenia w, pod Wielką Sową na terenie Potoczka prawdziwego ośrodka turystycznego.
Bardzo ważnym elementem inwestycji są pozytywne opinie dotyczące uwarunkowań środowiskowych.
Tutaj w naszych warunkach jest to ostoja nietoperzy górsowych. W związku z powyższym główne, główny nacisk będzie nałożony na ochronę nietoperzy. Ale też trzeba pamiętać, że jeżeli przy stacji tej narciarskiej powstanie porządny zbiornik do naśnieżania, to ten zbiornik będzie spełniał trzy funkcje. Po pierwsze naśnieżaniu, po drugie jako zbiornik P P O Ż, a po trzecie właśnie dla nietoperzy. I wszystko można fajnie, zgrabnie połączyć, jeżeli ktoś chce.
Nie ukrywamy, że sama inwestycja w tej chwili jest na etapie przygotowań. W ostatnich dniach podpisaliśmy wnioski i umowy z firmami, które będą zajmować się przygotowywaniem decyzji środowiskowych, raportów oddziaływania środowiskowego. Mamy nadzieję, że te postępowania, które są najważniejszym etapem prac, nie będą trwały bardzo długo. Może tutaj kilka słów wyjaśnienia, co znaczy bardzo długo. W Kowarach, dla przykładu, takie postępowanie trwało prawie dekadę. Mamy nadzieję, że tutaj przy pomocy lokalnych władz, dzięki działaniom osób, które zatrudniliśmy, które są wybitnymi fachowcami w tej dziedzinie, to nie będzie trwało tak długo. Liczymy, że w przeciągu dwóch, trzech, może czterech lat uda nam się te postępowania przeprowadzić, bo chcielibyśmy rozpocząć tę inwestycję jak najszybciej. Naszym priorytetem jest jednak to, żeby te wszystkie działania, które tu będą przeprowadzone, były zrobione zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami i zgodnie z wymogami nie tylko inwestorów, turystów, narciarzy, ale także ekologów. Także to jest etap przygotowawczy i liczymy na to, że on zakończy się jak najszybciej. Dzisiaj będziemy pokazywać Taki model tego, co chcielibyśmy tutaj zrobić. Nie ukrywamy, że to jest tylko pierwszy etap i rozważamy rozszerzenie tego, co będzie dzisiaj pokazane. Natomiast to, czy jest możliwe rozszerzenie i w jakim zakresie, wyjdzie prawdopodobnie po przeprowadzeniu postępowań związanych z oddziaływaniem tej inwestycji na środowisko, czyli z tymi tak zwanymi ekologicznymi decyzjami. Jeżeli te decyzje będą po naszej myśli, mamy nadzieję, że uda się może jeszcze nawet rozszerzyć to, co dzisiaj zaprezentujemy.
Bez wątpienia determinacja ze strony inwestora jest bardzo duża. Miejmy nadzieję, że dzięki zaangażowaniu i przychylności zarówno władz miasta, jak i Nadleśnictwa Świdnica, wszystkie potrzebne uwarunkowania, a w szczególności te związane z ochroną środowiska, zostaną jak najszybciej rozpatrzone pozytywnie, po to, aby efekty zaprezentowanej koncepcji jak najszybciej znalazły swoje odzwierciedlenie na placu budowy.